W tym roku Państwowa Straż Pożarna obchodzi dwudziestolecie istnienia. Wcześniej do zadań strażaków należało tylko gaszenie pożarów. Obecnie ich działalność jest o wiele szersza.
Nowe akty prawne rozszerzyły działalność w bardzo szerokim zakresie. I tutaj już umocowania prawne dawały możliwość udziału w działaniach ratowniczych, usuwanie klęsk żywiołowych w zakresie ratownictwa technicznego, chemicznego, chemiczno-ekologicznego i medycznego. I to jest właśnie taki bardzo ważny element.
Podczas uroczystości uhonorowano najbardziej zasłużonych strażaków oraz wręczono awanse.
Chwała ojczyzny. Jest to bardzo ważne wydarzenie, no bo jest to pewne podsumowanie i podziękowanie za pracę. No ale oczywiście jest to, jest to takie uhonorowanie pewnego, pewnego czasu, no bo odznaczenie to jest rzecz, na którą się pracuje dłuższy czas.
Dzięki unijnemu projektowi zrealizowanemu wspólnie przez powiat lwówecki i lubański, strażacy z Lwówka Śląskiego wzbogacili się o nowy sprzęt.
To jest sprzęt właśnie brakujący, no i pozwoli nam normalnie funkcjonować wreszcie w takich normalnych realiach życia codziennego.
Daliśmy się przekonać, mimo że wtedy, przyznajemy się, nie mieliśmy pieniędzy w budżecie na udział własny w lutym zeszłego roku. Prawdę mówiąc, ja osobiście też nie bardzo wierzyłem, że się uda nam w niego wejść, bo projektów było prawie pięćdziesiąt, a trzy tylko zostały zakwalifikowane.
Jeżeli tylko pojawi się możliwość i szansa, żeby dalej kontynuować tą owocną współpracę, to takie wspólne projekty zawsze mają większą szansę na łaskawe spojrzenie, powiedzmy sobie, ze strony instytucji pośredniczącej, ano dlatego, że te projekty wspólnie realizowane są projektami większymi. A więc małe projekty mniej pieniędzy, duże projekty wspólnie realizowane więcej pieniędzy.
Jednostka Straży Pożarnej otrzymała dwa nowe samochody oraz łódkę ratunkową.
W tej chwili ten sprzęt mamy już u siebie, w każdej chwili mamy możliwość go zadysponowania, no i mam nadzieję, że będzie służył tylko właśnie do takich celów jak dzisiaj, do pokazowych, do różnych ćwiczeń, no i jak najmniej będzie wykorzystywany w ramach, powiedzmy, ewakuacji ludzi, bo w zasadzie po to został kupiony.
Wszystkim strażakom życzymy wszelkiej pomyślności, jak najmniej pożarów i tylko szczęśliwych powrotów.